Kino Mówi, witam, Jakub Duszyński. Zapraszam Państwa na cykl Kino Mówi Intymność. Za chwilę wspólnie obejrzymy film Urszuli Antoniak zatytułowany Nic osobistego i z tej okazji moimi gośćmi są dzisiaj Ula Lipińska i Anna Serdiukow, dziennikarki filmowe.
Dzień dobry.
Obejrzeliśmy pewnie jeszcze raz ten film, nie wspólnie, każdy z nas osobna. Film powstał w dwa tysiące dziewiątym roku i od razu rzuca się w oczy to, że to jakaś niesamowicie historia sukcesu tak naprawdę. Sześć nagród w Locarno. Film został też okrzyknięty najlepszym obrazem w Holandii, a za tym wszystkim stoi polska reżyserka. No ale właśnie, czy oglądając ten film mogłybyście się zorientować, że za tym wszystkim stoi polski twórca, gdybyście nie wiedziały, że to właśnie nakręciła Urszula Antoniak?
A czy to ważne?
No właśnie, czy to ważne? Wiesz co, dla mnie zazwyczaj, kiedy oglądam film i widzę te rzeczy, które powodują, że mogę powiedzieć, ojejku, on jest obarczony wszystkimi tymi wadami polskiego kina, teatralnością, dosłownością, złymi dialogami, to oczywiście jest to ważne, smutne. A tutaj wydaje mi się oczywiście, bo było to pytanie tendencyjne, ale nie wiem, czy się zgodzicie ze mną, że tych wad nie widzę.
Mhm. Dla mnie ten film, oprócz tej takiej podstawowej historii, która też jest wielokontekstowa, to tak jak już kiedyś rozmawiałam z tobą, to film o emigracji. Ula Antoniak wyjechała z Polski i gdzieś ten stygmat emigranta przejawia się jako jeden z kontekstów jej filmu, ale nie chodzi tylko o emigrację z ojczyzny, chodzi o emigrację emocjonalną, mentalną, psychologiczną i myślę, że to też jest ważne.
Mówisz, że Ula Antoniak wyjechała z Polski, ale to nie jest oczywiście takie oczywiste dla wszystkich, bo wydaje mi się, że nadal ona nie jest aż tak znaną postacią w Polsce, jak ci najwybitniejsi współcześni polscy reżyserzy. Jaka była jej droga do tego filmu? Bo to jest, z tego co wiem, jej debiut.
Tak, ona porzucając Polskę wyjechała do szkoły filmowej w Amsterdamie, gdzie studiowała przez wiele lat i po szkole robiła dokumenty oraz pracowała dla telewizji.
Mhm.
Ona także przez wiele lat zajmowała się poprawieniem czyichś scenariuszy, zanim napisała swój. I ten, ten jej debiut bardzo, bardzo umocował ją w holenderskim przemyśle filmowym. Ona tam autentycznie w tej chwili jest takim pierwszym nazwiskiem, pierwszą, już nawet nie nadzieją po tym filmie, tylko od razu bardzo dobrze znaną, pierwszą holenderską reżyserką w tym kraju. I tak naprawdę kogokolwiek się nie zapyta, on zawsze wymieni Urszulę Antoniak jako najważniejszą reżyserkę.
To jest ciekawe, co Ula powiedziała, że właśnie holenderską reżyserką, a nie polską reżyserką.
No właśnie ona też sama mówi, że jest spory problem z tym, jak ją nazwać, czy ona jest holenderską reżyserką z, pol- z polskimi korzeniami, czy ona jest Polką mieszkającą w Holandii, czy ona już jest holenderską reżyserką. I ona sama też czyta różne rzeczy o sobie w gazetach i tak naprawdę jest problem z tym, jak ją skategoryzować.
Come in.
Wejdź.
Hey.
Hi. Make yourself breakfast.
Zrób sobie śniadanie.
What do you want me to do today?
Co mam dziś robić?
Whatever you want to do.
Co chcesz?
Do you want breakfast?
Zjesz śniadanie?
Um, yes, please.
Chętnie.
Spotkałem się z nią, a właściwie słuchałem jej masterclassu jakiś czas temu podczas festiwalu Nowe Horyzonty i pamiętam, jak mówiła o tym filmie, że była to niesamowicie jednak precyzyjnie przygotowana produkcja, wejście jej do światowego kina, że chciała mieć absolutną wolność właśnie poprzez kameralność tej historii, która się dzieje właściwie w jednym domu i pomiędzy dwoma postaciami. No właśnie, jak według was wykorzystała tą wolność, którą otrzymała w tej koprodukcji?
No, trzeba wiedzieć, co zrobić z wolnością przede wszystkim. A tak jak powiedziałeś, Ula jest bardzo precyzyjna, jest bardzo konkretna, a przy tym, wiesz, no, potrafi być tajemnicza i zachować coś dla interpretacji widza. I myślę, że to jest taka opozycja bardzo rzadko występująca, bo, którą też trudno pogodzić, bo, bo ona dokładnie wie, co chce powiedzieć, a jednocześnie daje możliwość rozpatrywania tego filmu nam, widzom, na wielu różnych płaszczyznach, także osobistych. I to jest niecodzienne.
Mhm.
Tak, to się w polskim kinie nie zdarza. Więc e, nawiązując do twojego pierwszego pytania, e, no można podejrzewać już po pierwszym seansie, że nie jest to polski film, bo tego typu historie tak opowiadane w polskim kinie się nie zdarzają.
Chociaż mogłoby się to dać, dziać właściwie wszędzie. Jest to historia zupełnie uniwersalna. Bez względu na to, czy dzieje się w Irlandii, czy na innym kontynencie. To są bardzo proste rzeczy, interakcja pomiędzy mężczyzną i kobietą. I oczywiście jest to jeden z głównych tematów kina. Relacja mężczyzny z kobietą, relacja dwójki ludzi. I ponieważ dzisiaj mówimy o kinie intymnym, no to stąd pytanie moje, jaki według was jest ten główny pomysł Urszuli Antoniak, jeśli chodzi o ten temat, to co dzieje się między mężczyzną a kobietą? Czy jest tutaj coś, co uznałybyście za oryginalne, co was zaskoczyło?
To jest na pewno przedstawienie intymności w taki sposób zupełnie pozbawiony zanurzania się w drugą osobę poprzez poznawanie jej przeszłości, poprzez poznawanie te, ich, jej poglądów na, na różny temat, jej opinii. To jest takie wręcz kryminalne śledztwo poszukujące czegoś, jakiejś, jakiegoś skrawka informacji o tej drugiej osobie, przy czym nigdy tak naprawdę nie, nie uzyskamy od niej potwierdzenia Czy, czy to prawda, czy to, to jest tylko nasze podejrzenie i, i jakby z tym sobie trzeba radzić, że tworzymy tę drugą osobę zupełnie samodzielnie.
Ale wiesz co, wydaje mi się, że tu musimy zdradzić jednak, jaki jest punkt wyjściowy filmu, bo to śledztwo nie miałoby miejsca, gdyby tak nie ustawiła całej tej sytuacji sama reżyserka, prawda? Więc powiedzmy może, mam nadzieję, że nie zepsujemy seansu, jeśli powiemy tylko o tym punkcie wyjścia całej tej historii.
Wydaje mi się, że, że tak jak, że tak jak Ula portretuje związek dwojga ludzi, to chyba właśnie słowo układ jest odpowiednim słowem.
Mhm.
Układ partnerski. Ona po prostu chce, żeby obydwie strony miały równe pozycje i, i, i były traktowane, traktowały siebie po partnersku. I układ, choć tak wydaje mi się, że kojarzy się pejoratywnie, to jest tutaj bardzo adekwatny, bo
Ja bym nawet ostrzej powiedział, czy tutaj nie jest, nie, nie stoi za tym wszystkim na samym początku transakcja pewna, którą ci ludzie zajm- zawierają między sobą.
Tak, ale też zwróciłabym uwagę na to, że ta transakcja czy układ, niezależnie od tego, jak to nazwiemy, jest narzucona przez bohaterkę, która, jak widzimy w pierwszych scenach, chce się odciąć od całego swojego dotychczasowego życia, porzuca wszystkie swoje rzeczy, porzuca miejsce, w którym dotychczas mieszkała, porzuca prawdopodobnie także ludzi, z którymi była związana w jakiś sposób tam w miejscu swojego zamieszkania. I, i to tak naprawdę ona stawia takie twarde zasady tej, tej relacji z, z bohaterem, że, że jakby oni mogą funkcjonować obok siebie, ale tylko jeśli nie będą siebie nawzajem o nic pytać.
Do you like opera?
Lubisz operę?
You said no questions.
Miałeś nie zadawać pytań.
Give me a break.
Daj spokój.
Why?
Co robisz?
What are you doing?
I'm leaving.
Wychodzę.
Wait. Anytime I break a deal, I have to sing a song.
Ilekroć złamię umowę, zaśpiewam piosenkę.
Is this a joke?
To żart?
Hmm?
W tym filmie, oprócz tego, że to jest oczywiście kino intymne, o czym powiedzieliśmy, istnieje pewnego rodzaju suspens. No bo jeżeli dwójka ludzi umawia się, że niczego o sobie nie zdradzą, to później oczywiście napięcie w nas, widzach, rośnie, w związku z tym, że zastanawiamy się, czy uda się utrzymać tą transakcję. Potajemnie liczymy oczywiście, że im się nie uda, bo wtedy to się wszystko robi coraz bardziej ciekawe. I to mi się wydaje jako taka bardzo w ogóle ciekawa e, sytuacja w tym filmie, bo no w kinie intymnym e, zazwyczaj sytuacja wygląda zupełnie inaczej, prawda? Ale może, może bardziej generalnie powiedzielibyśmy, ciekawi mnie w ogóle, co wy rozumiecie przez termin kino intymne. Kiedy mówimy kino intymne, to o jakiego rodzaju filmach, o jakiego rodzaju być może gatunku myślicie?
to, co, to, co mi się wydaje ważne w kontekście filmu Uli, dzisiaj w zasadzie na ekranie wolno wszystko. No to jest kwestia obyczajowości, która się zmienia przez lata i kiedyś zupełnie innego rodzaju filmy budziły kontrowersje. Dzisiaj z racji właśnie zmieniającej się obyczajowości co innego budzi kontrowersje, ale można powiedzieć, że dozwolone jest wszystko, te, te granice są po prostu przekraczane.
I wydaje mi się, że to, co ciekawe w jej kinie, że właśnie pokazała tak intymność, jak ona rzadko występuje dzisiaj na ekranie, że, że w zasadzie ona jest gdzieś podskórna, jest niewypowiedziana w niewypowiedzianych słowach, w niewypowiedzianych emocjach, a nie taka narzucona i pokazana zupełnie wprost. I to jest odważne. To jest, to jest kino jak najbardziej intymne, bo na pewno kinem intymnym nie jest kino, które, które pokazuje nam wszystko na talerzu, które wszystko nam daje, obnaża i, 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 i pokazuje od razu.
Na pewno Urszulę Antoniak nie interesuje bynajmniej to, jak blisko w swojej nagości dwójka ludzi może, fizycznej nagości dwójka ludzi może się ze sobą zbliżyć, według mnie. Tylko bardziej interesuje, jak w kinie pokazać człowieka tak, abyśmy czuli, że jesteśmy z nim sam na sam, bardzo blisko, właśnie w tej sferze głębokiej prywatności. Tak mi się wydaje. Ale to jest jedno chyba z najważniejszych wyzwań dla każdego reżysera, który chce w ogóle w tym temacie coś pokazać i wydaje mi się, że żaden reżyser nie osiągnie tutaj żadnego sukcesu bez dwójki lub kilku aktorów, z którymi będzie współpracował. Jak wypadają według was kreacje tej dwójki, którą Urszula Antoniak zaprosiła do współpracy na tle tego, co dzieje się we współczesnym kinie?
No fajne jest to, że ona pozwoliła im improwizować i nie trzymała się sztywno scenariusza. I widać, że oni wypadają po prostu naturalnie, tak, że między nimi jest chemia. Ale też to, co jest ważne, mam wrażenie, przy okazji tego tytułu, to jest to, że ona nie zdradza to, co już padło tutaj, że ona nie zdradza zaplecza, bagażu doświadczeń bohaterów. No wszyscy wiemy, że w jakimś wieku ten bagaż doświadczeń jest duży i możemy sobie wyobrazić, każdy może sobie pod to podstawić, co chce. No ale właśnie przez to, że jest ta tajemnica, my się bardziej przyglądamy tym bohaterom, bardziej śledzimy to, co się z nimi dzieje. Jesteśmy bardziej wyczuleni na małe gesty, bo tak naprawdę małe gesty, drobne rzeczy mają wielkie znaczenie.
Dla Urszuli Antoniak, wydaje mi się, ona często wspominała przy okazji tego filmu, że to jest, to jest taka fabuła o samotności jako luksusie, o samotności wybranej przez człowieka właśnie z tym bagażem, który świadomie nie chce się bić z życiem, nie chce gdzieś tam układać się z innymi ludźmi, tylko znając konsekwencje swojego wyboru, decyduje się na samotność i właśnie tutaj na drodze spotyka drugiego człowieka nagle i, i gdzieś tam ta decyzja, w tej decyzji się chwieje. Natomiast też, też jakby taką refleksją w miarę oglądania tego filmu jest pytanie, czy ta bohaterka na początku filmu ucieka od przeszłości, czy ona wręcz przeciwnie, czy ona idzie na spotkanie z przyszłością, z czymś nowym. I w zależności od tego, wydaje mi się, jak sobie ustawimy ten film, taki też będzie nasz odbiór. Myślę, że
A według ciebie to jest kino otwarte? Czyli my, widzowie, możemy zinterpretować tą historię jak chcemy?
to jest...
Może ucieka od przeszłości, może szuka przyszłości.
Znaczy, prawdę powiedziawszy, też wiem, że Ula miała taki plan zrobienia tego filmu w taki pojemny sposób. Dokładnie To, to był dobrze przemyślany zabieg, żeby nie mówić wiele o bohaterach, bo każdy może sobie wtedy wstawić tam swoje doświadczenia, albo żeby poruszyć tam uniwersalne kwestie, tam dokład, dokładnie takie jak właśnie e, samotność, nie wiem, brak więzi, czy, czy możliwość ucieczki od swojej, swojej, swojego otoczenia, swojej rzeczywistości.
Mhm.
Także myślę, że, że to wszystko, ta otwartość jest w tym filmie niezwykle przemyślana.
Mhm.
I to nie jest coś, co jest po prostu nam rzucone i, i może nam się podobać lub nie. Natomiast no jest to, jest to dokładnie plan Uli.
Hi.
Cześć.
What's your name?
Jak ci na imię?
It's none of your fucking business.
Gówno ci do tego.
A czy dla was ona jest takim osobnym zjawiskiem we współczesnym kinie, sama reżyserka? Czy jednak widzicie tutaj, że ona inspiruje się twórczością niektórych reżyserów, że no nie wiem, pojawiło się coś takiego jak Szkoła Dogmy, której ja tutaj na przykład w ogóle nie widzę, ale jest też taki nurt kina impresyjnego, subtelnego, delikatnego, często we francuskim kinie na przykład, który być może ja tu widzę, ale może wy widzicie w ogóle twórczość, odbicie twórczości jakichś reżyserów konkretnych w tym obrazie.
Mhm. To, co mi się u niej podoba, to to, że ona bardzo świadomie wykorzystuje język kina.
Hmm?
To są trochę takie filmowe impresje i na pewno ona się wyróżnia na tle innych reżyserów. No już sam fakt, że ona jest taką spełnioną nadzieją branży filmowej w Holandii. Po pierwszym filmie w zasadzie nią się stała.
I późnym debiucie, z tego co wiem, prawda?
I późnym debiucie, tak, to znaczy, dokładnie, to znaczy, że, że ona jakoś tak potrafi mocno zaznaczyć swoją obecność, co nie jest łatwe, bo przecież dzisiaj każdy może wziąć kamerę do ręki i nakręcić film, tak, z lepszym lub gorszym skutkiem, ale jak wiemy, także te takie niezależne produkcje bardzo często wybijają się po prostu w świecie na festiwalach.
Czyli takim dojrzałym. Mhm. Pierwszy film Deszcz nagród w Locarno. Drugi film Code Blue pokazany został w Cannes. Nie w selekcji oficjalnej, ale w tak. sekcji towarzyszącej w piętnastce reżyserów. Czekamy na trzeci film, ponieważ spotkałyście się z reżyserką. Czy wiecie, w którą stronę się udała z tym projektem?
Przede wszystkim myślę, że ważną kwestią przy tym trzecim filmie jest to, że to jest pierwszy film zrobiony w ogóle z polskim udziałem. Ona próbowała w Polsce no, przez wiele, przez wiele lat zrobić film i to się wielokrotnie nie udało. Natomiast ten, ten trzeci film ma już polskiego operatora, to jest Piotr Sobociński junior. Między innymi też część zdjęć powstawała w Polsce i myślę, że to jest dla niej ten, ten już od razu mały sukces, który pozwoli jej w ogóle współpracować tutaj z naszą branżą i z naszymi specjalistami.
E, Co wiemy o tym filmie? To film o uwodzeniu, co jeśli chodzi o e, Strefa nagości.
Pamiętasz, jak on się nazywa? Strefa nagości.
Strefa nagości.
Właśnie pomyślałem, że o to też a propos kino intymne, Strefa nagości, że gdzieś ona jednak cały czas porusza się, jeśli chodzi o jej zainteresowania, w podobnym rejonie, no bo Code Blue to też jest kino intymne, nawet bardzo intymne, prawda?
Tak, i myślę, że on nawet będzie się wpisywało w to, o czym dzisiaj mówimy, dlatego że ten film jest zaplanowany jako film o uwodzeniu, który jest grą intelektualną. Tam, z tego, co, co o niej słyszałam, prawdopodobnie w ogóle nie będzie dochodziło do kontaktu cielesnego między dwiema bohaterkami, bo jest to e, miłość homoseksualna. Natomiast całość będzie perfekcyjnie przygotowaną grą e, w różnych kontekstach. Tam też wchodzi kontekst klasowy, różnicy klasowej między bohaterkami, e, różnicy bodajże wiekowej, także kontekstów będzie mnóstwo, natomiast e, myślę, że spodziewać się można wszystkiego.
Bardzo czekamy na ten najnowszy film Urszuli Antoniak, a na razie dzisiaj obejrzyjmy wspólnie pierwszy jej film Nic osobistego. Bardzo wam dziękuję za tą rozmowę, a
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Państwa zapraszam na Nic osobistego.